Cześć, z tej strony Kasia, a Wy znajdujecie się na kanale Ogrywamy.
I Perkus. Ogrywamy.
I dziś nauczymy Was, jak grać w kółko i krzyżyk. Na nowo.
Dobra, Kasia pojechała po całości, a ja powiem w drugą stronę. Właśnie przed chwileczką skończyliśmy wywiad z Radkiem Ignatów, zwanym jako Grotwórca, i dzisiejszy odcinek będzie odcinkiem, który chcemy Wam przedstawić po to, żebyście zakupili tę grę. Ponieważ dzisiaj o dziesiątej rusza albo ruszyła już e, wspieraczka. Będziecie mieli wszystkie linki i tak dalej.
W sumie jak my to nagrywamy, to jutro. W każdym razie dwudziestego drugiego lipca o godzinie dziesiątej rusza kampania na Wspieram to gry Eter. My aktualnie mamy przy sobie prototyp. Z tego co wiemy, niektóre zasady mogą się jeszcze zmienić. Grafiki teoretycznie mają być takie same, oprócz rewersów kart.
Oprócz rewersów kart.
No i dużo się nie pomyliłam z tym kółkiem i krzyżykiem, ale myślę, że nie będziemy Wam przynudzać. Zapraszamy Was na stół, zobaczycie rozgrywkę troszkę łatwiejszą, troszkę trudniejszą. I powiemy, i powiemy coś o tym, jak my odbieraliśmy i odbieramy tą grę.
I tyle, lecimy. Jasne. E, więc lećmy na stół.
Każdy z graczy będzie miał taki zestaw kart. Ja tu sobie rozłożę swoje. Dwie jedynki, dwie dwójki, dwie trójki, jedna czwórka. Moim zdaniem tak na wejście bardzo fajne grafiki. Możecie sobie zobaczyć tutaj. Mi przypadły do gustu. Wiadomo, każdego gust jest inny, więc nie wszystkim muszą przypaść. Nie wiem, po co to tasuję. Ja zawsze to tasuję, Łukasz też to tasuje. Aha, to co nam yy, w cudzysłowie przeszkadza, to ułożenie cyfr na tych kartach, bo my jesteśmy ludźmi.
Tak, bo my jesteśmy ludźmi, którzy tak karty układają w tę, w tę stronę, czyli teoretycznie niepoprawnie, a tutaj karty się układa w drugą stronę. No trudno się mówi, będzie się, będziemy się musieli jakoś
Także pozdrawiamy naszą sąsiadkę Izę, bo ona w taki sposób układa karty.
byłą sąsiadkę.
Byłą sąsiadkę.
Dam, dam, dam.
Więc
Dobra. Anyway, o co chodzi? Będziemy sobie układać, będziemy sobie układać nasze karty po to, żeby zrobić trzy z rzędu w naszym kolorze.
no kół, musimy zagrać kółko i krzyżyk, tak?
Tadam. Dobra.
No.
Kto zaczyna?
Ja zacznę. Może tym razem nie przegram. Kładę sobie tutaj karteczkę i w tym momencie przy, tym, przy tej prostszej wersji, no, będziemy się obracać w tym kręgu trzy na trzy, tak jak tutaj macie. A zaraz Wam pokażemy, jak wygląda to w trudniejszej wersji.
Mhm.
Dobra, zróbmy tak.
Gramy tą najbardziej, że tak powiem, podstawową wersję, prawda?
Tak.
Okej.
Bez iluzji, bez wybuchów.
Te pościgi, te wybuchy.
Mhm.
No.
To, co zrobiłem, to jest normalne w tej grze, czyli po, jeżeli mam kartę o wyższym nominale, mogę przykryć kartę o niższym nominale, najwyższy jest czwórka, czwórką nie można przykryć niczego. I co ty, co, co, co ty człowieku tutaj robisz?
No tak sobie robię.
A już wiem, co ty robisz. Ty niedobry człowieku. Ty niedobry człowieku. Dobra, zróbmy... Tak.
O ty, i to wygrałeś już.
Niekoniecznie.
Tak, koniecznie.
Niekoniecznie.
Tak, koniecznie.
A, w ten sposób? Dobra.
No i,
Tang, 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 tidi.
no i to była szybka partia w podstawową wersję Etera, czyli przykrywamy kartę o niższym nominale kartą o wyższym nominale. Oczywiście nie musimy tego robić, no ale mniej więcej na tym ta gra bazuje, że będziemy to w ten sposób robić.
Mhm.
Mi się to kojarzy bardzo z gobletami, co już mówiłam na wywiadzie z Radkiem i w poprzednich materiałach, gdzie widzieliście na pewno eter na naszym stole, też mówiłam o tym, że bardzo mi się to kojarzy z gobletami.
Mhm.
Teraz Wam pokażemy troszkę trudniejszą wersję gry podstawowej, czyli sobie wprowadzimy eksplozję i sobie wprowadzimy iluzję. Iluzja będzie polegać na tym, że jeżeli będziemy zagrywać karty, to możemy ją zagrać w taki sposób. I wtedy ten przeciwnik nasz nie wie, co tam zagraliśmy, więc musi albo zaryzykować i przykryć taką kartę, żeby sprawdzić, co tam jest i ewentualnie na przykład usunąć taką kartę z rozgrywki.
Mhm.
Warunek jest taki, że jeżeli na karcie widnieje większa wartość niż ta, niż ta, którą zostanie przykryta, to wtedy ona zostaje w grze.
Albo taka sama.
Natomiast jeśli ta wartość jest mniejsza, to wtedy na jej miejsce wchodzi ta karta, która była przykrywającą, że tak powiem.
Nasza karta. Mhm. Tak. Czy ty,
Oczywiście my Wam tłumaczymy mniej więcej, jak wygląda ten prototyp, żebyście wiedzieli, czy warto zainwestować w tą grę, czy nie. A możliwe, że te zasady się jeszcze troszkę zmienią, ale myślę, że bazowa mechanika raczej zostanie.
czy ty to, to zostawiasz tak?
Tak, zostawiam.
Okej. To ja zrobię tak.
I ważna informacja dla Was jest taka, że jeżeli ta iluzja nie zostanie zakryta bądź odkryta, to wtedy ona się liczy jako Wasza karta.
Dobra, ja muszę zaryzykować. Trzy. Dobra, przegrałem. Przegrałem. Dobra.
Jest! Udało mi się.
Trzeci raz. Możesz sobie zapisać.
Yy, <laughs> tak, ja jakoś nie umiem w tą grę, ale bardzo ją lubię i za każdym, z każdą moją przegraną coraz bardziej chcę w to grać, bo chcę się odegrać. Ma trochę taki syndrom, że dobra, zagrajmy jeszcze raz, na pewno się teraz odegram. Yy, I teraz postaramy się zagrać grzecznie, żeby Wam pokazać opcję eksplozji, tak.
Tak? Dobra. No to przegrałem, to zacznij. No to zróbmy tak. Dziś Mańka.
Co ty tutaj ten? Dobra, ja w tym momencie sobie kładę tą jedyneczkę i odpalam eksplozję. Eksplozja polega na tym, że jeżeli ułożymy dwie karty, w, znaczy dwa rzędy w ten sposób, bądź dwie kolumny w ten sposób, bądź skrzyżujemy ym, linię ze sobą, to wtedy możemy wziąć kartę eksplozji i teraz ustawiamy ją w takim, w takiej konfiguracji, jakiej nam pasuje. Y, czyli w tym momencie, jakbym postawiła ją w ten sposób, to dwie karty z gry odpadają, a tą mogę sobie wziąć na rękę. To mi nie bardzo pasuje. Y, to ułożenie ani tyle mi nie pasuje.
No tak, jest cudownie.
Żadne mi z tych nie pasuje, także niepotrzebnie to odpaliłam. Ale chciałam Wam tylko pokazać, jak to będzie funkcjonować.
To dla beki zrób takiego ten, dobra?
Tak? Mówisz?
Tak, dla beki zrób w tamtą stronę.
A jakbym wzięła tak?
No to bierz.
Ale tego nie mogę wziąć na rękę. Mm.
No bo to jest moja karta.
No tak by było. To tak zrobimy.
Mhm.
Tu jest góra, te dwie karty odpadają z rozgrywki. Tak dla beki.
I ty, Brudasie, Brutusie, przeciwko mnie. Proszę. Ale, dobra. Jestem osłem. Dobra.
No i to był ten najprostszy wariant, który, w który tak naprawdę zagracie z każdym. Z babcią, ciocią, wujkiem, żoną syna, męża. Dobra, to nie wiem, jakie było połączenie. <laughs>
I teraz robimy coś, dzięki czemu ta gra jest taka...
Tak, to wtedy nabiera głębi.
Te karty odwraca się tak, to odwraca się tak.
Dochodzą nam na rękę dwójeczka, eterzątka, jak ja to mówię, czyli takie karty z symbolem eteru i karta z wartością trzy, a to są eterzątka. Każdy dostaje taki sam zestawik i dodatkowo wybieramy, tak, w tym module wybieramy sobie jeszcze magów.
Zestawik i gramy to samo. Nie. Nie, nie, nie. Dobrze. Bardzo prosiłbym o nieużywanie tego maga, bo ponieważ w tych zasadach jest jeszcze troszeczkę bardzo przekokszony.
No to ja biorę drzewce.
Ja sobie wezmę tego.
I teraz tak, dwie zmiany. Każdy z tych magów ma swoją umiejętność specjalną. Łukasza mag może przesuwać dowolną kartę przeciwnika na niezajęte pole i to jest traktowane jako akcja. A ten tutaj pan drzewiec ma taki myk, że może swoją kartą o niższej wartości przykryć kartę przeciwnika o wyższej wartości. Także to, że położymy czwóreczkę, wcale nie uprawnia nas do tego, że ta karta jest pewna. I plus jest jeszcze taki, że jak dochodzą eterzątka, to to są takie karty, których nie możemy po pierwsze niczym przykryć, a po drugie, ale ja jej nie zagrywam. Nie, nie zagrywam.
Zagrywasz. Daj mi ten, ten.
E, a po drugie, yy, one już sobie tak zostają. Znaczy można je oczywiście usunąć, ale ważne jest to, że nie możemy Tak, nie możemy ich niczym przykryć. To jest to jakby najwyższa karta w grze, taki jok. Może można to tak nazwać. O co ci chodzi? Co ty tu mi tam?
Zostawiasz, tak?
Nie, nie zostawiam. Ja zaczynam bezpiecznie, proszę. Jedyneczka, jedyneczka. I tutaj możemy sobie modyfikować rozgrywkę poprzez to, że będziemy w różnych y, konfiguracjach mogli odtwarzać to pole, tak?
Znaczy, chodzi Kasi o to, że te dwie karty to nie są te dwie karty, to tak naprawdę mogą być na przykład te dwie karty albo te dwie karty, w zależności do tego, jak dołożymy.
Yes! Dobra. Właśnie Łukaszowi zakryłam iluzję. O, to on mi tutaj już bruździ.
I tutaj musimy mieć cztery z rzędu, czy pod rządu, pod rządu.
No. W ogóle nie umiesz się bawić.
W ogóle.
Ani troszkę. Hm. Trzeba pomyśleć teraz.
Nie, to głupie.
Głupie jest myślenie. Nie polecasz?
Nie, nie polecam. Zróbmy tak.
Wiedziałam, że to te rządko tam położy. No. Teraz ja, tak?
Nie. Teraz ja.
Ale to ty P H P nie powiedziałeś, że to odpalasz. O co ci chodzi? Ja tutaj po prostu muszę zacząć grać jakoś bardziej tak y, po cichutku, bo ty mi tutaj psujesz.
Mhm, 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 mhm.
Ja to miałam odpalić. Jakbym ci teraz nie zwróciła uwagi na to, to bym sobie ja to odpaliła.
Mhm, mhm, mhm. Ale w ten sposób mogę zrobić.
Mhm. Teraz mój ruch.
Tak. Dawaj, dawaj, dawaj. O ty po prostu jesteś przebrzydłym człowiekiem. Ja chciałem to zrobić.
Co?
Ja wiem co.
Ale, ale o co ci chodzi?
Graj. Jesteś przebrzydłym człowiekiem. Wiem, co chcesz zrobić i jesteś niemiła.
Czemu?
Graj. Graj.
Czemu ty mi tak mówisz?
Graj. I znowu jesteś przebrzydłym człowiekiem.
Widzicie, ile ta gra potrafi wywołać emocji? Ale czemu tak robisz? Dobra, to już po grze. <laughs>
Wiesz, że mogłaś to zrobić dużo szybciej?
No, może i wiem, ale, no, ale na eterzątku chyba nie mogę tego położyć.
A wiesz co? A ja chciałem zrobić to samo tutaj. Chciałem ci tą kartę przesunąć w dół i tutaj wywalić cokolwiek swojego, tylko czekałem na to, żeby wywalić czwórkę, żebym mógł mieć trójkę. I wywaliłeś wszystkie trójki, wywaliłaś czwórkę, więc mogłem sobie spokojnie wygrać, a przegrałem. Yy. Dobra, wcale ta gra nie jest złośliwa, wcale nic, więc się
Ej, to wygrałam w to trzeci raz na, na takim prawdziwym poziomie.
nie liczy się, nie nagrało się, na pewno się nie nagrało.
<laughs> Na pewno się nie nagrało? Dobra.
Na pewno się nie nagrało. Dobra, widzicie tak jak wygląda ta gra.
Okej.
Dla nas jest bardzo szybka, bardzo przyjemna i jest jeszcze jeden tryb, którego
Twoja głowa jeszcze nie ogarnęła.
ogarnęła. Pamiętajcie o tym, że Kasia skończyła grę kładąc tutaj kartę. To teraz sobie wyobraźcie, że gracie jednak wersję trzy na trzy, łącznie z tymi postaciami, łącznie z tymi kartami i karta zwycięska musi być zaznaczona kolorem waszego gracza.
Mhm.
I potem następną partię gramy i proszę zaznaczyć tam, gdzie znowu wygrałaś, albo ja wygrałem, to to teraz ty dwa razy wygraj z rzędu.
Nie, to ty wygrałeś, no.
Tutaj i tutaj. I ja potem jestem bardzo sprytny i taktyka mi pozwoliła wygrać tutaj, a tobie tutaj. I w tym momencie Kasia wygrywa całe turniej mistrzostwa, jak to się nazywało? Ten tryb?
Turniejowy.
Turniej, tak, tryb turniejowy.
Czyli żeby wygrać bit, walkę, to... Nie, żeby wygrać bitwę, to musicie wygrać pojedyncze walki.
Nie, czekaj, to było, żeby niewa-, niewa-, nieważne jest, czy wygrasz bitwę, ważne, kto wygrywa wojnę, tak?
Tak.
O, no i tym optymistycznym zaklęciem masakra. Jest tak gorąco, że już nie wiem, co mówię. I tym optymistycznym akcentem chcielibyśmy Was zaprosić na stronę Wspieram to, gdzie będziecie mogli zakupić tę grę, czyli Eter. Dla nas bardzo warto.
Tak. Yy, po pierwsze jest to gra bardzo uniwersalna, zasady tłumaczycie, a tak naprawdę nie tłumaczycie, mówicie, że gracie w kółko i krzyżyk, tylko troszkę podrasowujecie zasady, że możecie zakrywać pionki przeciwników kartami o wyższej wartości, znaczy pionki, karty przeciwników kartami o wyższej wartości.
Mhm. Koniec.
Yy, I tyle, no. I gracie sobie i czerpiecie z tego przyjemność, ma syndrom zagrajmy jeszcze raz i,
I znowu te swoje karty.
i macie różne inne udziwnienia tej rozgrywki, dzięki czemu nie znudzi Wam się ona długo i jest kompaktowych rozmiarów, więc możecie ją zabrać ze sobą naprawdę wszędzie. Nie wymaga dużo miejsca, tak jak widzicie, no to jest skrawek tak naprawdę powierzchni. Dla mnie jak najbardziej na plus.
Jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Jeżeli będziecie mieli swoje pudełko i podejdziecie do Radka, to on powiedział na naszym wywiadzie, że na pewno je podpisze, także warto. Dobra, to tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że taka krótka recenzja gry Eter Wam się podobała.
A raczej gameplay nawet.
Game, gameplay odcinek. Gameplay odcinek.
Gameplay odcinek.
Tak.
Yy, I pamiętajcie o tym, że to jest prototyp, więc finalne zasady mogą się jeszcze nieco zmienić. My chcielibyśmy, my chcieliśmy Wam po prostu tym odcinkiem pokazać, na co się możecie nastawiać.
I to chyba tyle w dzisiejszym odcinku.
Trzymajcie się ciepło i lećcie na wspieram to zakupić sobie egzemplarz gry.
I grajcie w gry planszowe. Cześć!
Cześć!